Moi drodzy, tak bardzo ogólnie mówiąc, można powiedzieć, że istnieją w chrześcijaństwie takie dwa skrajne poglądy. Jeden głoszący krzyż bez Chrystusa, i tutaj akcentuje się bardzo mocno cierpienie, ofiarę, właśnie krzyż. Gdzieś zapomina się o orędziu miłości, o przebaczeniu, o miłosierdziu. Oczywiście bardzo uogólniam. Natomiast drugie, drugie podejście mówi o Chrystusie, ale bez krzyża. Czyli właśnie akcentuje się to Boże miłosierdzie, Bożą miłość, to orędzie o zbawieniu, o tym, że jesteś kochany, jesteś dzieckiem Boga i w ogóle Bóg rozwiąże wszystkie twoje problemy. Masz być optymistą, z optymizmem iść przez życie i bardzo optymistycznie też myśleć nawet o trudnych sytuacjach. I zdaje się, że hmm, to podejście właśnie, to drugie, zaczyna bardzo mocno dominować, również w różnego rodzaju hmm, wspólnotach modlitewnych, charyzmatycznych, w których właśnie akcentuje się to pozytywne podejście do życia, pozytywne myślenie, pozytywną energię i tą pozytywną energią możesz wszystko zmienić. Czy rzeczywiście tak jest? Pokój, dobro, pokój, dobro. Witam Was bardzo serdecznie. Ja się tak zastanawiałem, słuchajcie, czy Pan Jezus był optymistą, czy pesymistą? Czy patrzył na życie z optymizmem, czy z pesymizmem? Hmm. Myślę, że ani jedno, ani drugie. E, czyli, czyli te dwa skrajne podejścia i to pesymistyczne, akcentujące krzyż bez orędzia zbawienia i to optymistyczne, które mówi o orędziu zbawienia, ale pomijając temat krzyża. Oba te podejścia są obce Jezusowi. Zobaczcie, że On nawet zapowiadając swoją mękę, mówi o zmartwychwstaniu. Albo inaczej, mówi, że droga do zmartwychwstania prowadzi przez mękę. Syn Człowieczy będzie wydany, pojmany, zabity, ale trzeciego dnia zmartwychwstanie. Kto chce iść za mną, niech bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje.
Więc patrzenie na życie z perspektywy Jezusa Chrystusa jest patrzeniem prawdziwym, czyli droga do zbawienia prowadzi przez krzyż. Kto chce zachować swoje życie na tym świecie, straci je. Prawda? A kto straci swoje życie ze względu mnie, ze względu Ewangelii, ze względu na Królestwo Boże, ten je zachowa. Dlaczego taki wstęp? Dlatego, że dzisiaj zmierzamy się, hmm, zmierzymy się, o, tak chciałem powiedzieć, <laughs> po raz kolejny z tekstem Sir Johna Templetona z książki Uniwersalne Prawa Życia. No i Sir John Templeton po raz kolejny chce nam, hmm, tak mi się wydaje, tak to odczytuję, zafundować taki hura entuzjazm, hura optymizm, że wystarczy optymistyczne myślenie i wszystko w moim życiu już będzie się dobrze układało, że samym tylko myśleniem mogę zmienić swoją rzeczywistość. Słuchajcie, w tym dzisiejszym tekście, nawet jeżeli on ładnie brzmi i mowa jest o, o Bogu, o, o, o dziecięctwie Bożym, wydaje mi się, że są przemycone właśnie pewne, pewne nurty z tego podejścia Chrystus bez krzyża. Zresztą posłuchajcie, wyłapcie wszystkie błędy, które, które uda wam się tutaj odnaleźć. Napiszcie komentarze do tego dzisiejszego tekstu, a potem sobie na forum może troszeczkę jeszcze porozmawiamy. Posłuchajcie proszę z taką, hmm, z takim dystansem, o tak powiem, bo tu mogą być, mogą być moim zdaniem treści, które no, mogą zagrażać naszej wierze. Zapraszam. Sir John Templeton, Uniwersalne Prawa Życia. Czy znacie ludzi, którzy zachowują pogodę ducha niezależnie od tego, co ich w życiu spotyka? Są to osoby pełne werwy i z radosnym usposobieniem. Ma się wrażenie, że z ich twarzy, słów, a nawet ze sposobu poruszania się emanuje pozytywna energia. Z drugiej strony są ludzie, którzy wydają się predysponowani do ponurych, negatywnych myśli. Z czego wynika różnica między zdrową, pełną radości osobowością, a przygnębioną naturą ponuraków? Z wyborów, jakich dokonują poszczególne osoby. Pierwsza postawa charakteryzuje optymistę, druga pesymistę. Optymista dostrzega dobro we wszystkim, w każdej sprawie prezentuje postawę pełną nadziei i radości, a w każdej sytuacji spodziewa się najlepszego. Pesymista widzi tylko ciemną stronę życia. W obu przypadkach mamy do czynienia z subiektywną rzeczywistością. W obu przypadkach liczy się nastawienie do życia, nie liczą się natomiast zdarzenia.
Wielkimi przedsięwzięciami zazwyczaj kierowali optymiści. Magellan nie opłynąłby świata dokoła, gdyby nie był optymistą. Charles Lindbergh nie przeleciałby samotnie nad Atlantykiem, dając początek międzykontynentalnym podróżom, gdyby nie jego optymistyczne podejście do życia. Wielu ludzi na całym świecie szkodzi samym sobie, ponieważ prezentuje chorobliwą postawę, na którą składają się poczucia porażki, strachu, winy oraz nienawiści. Jednym z najskuteczniejszych sposobów na zachowanie zdrowia, przede wszystkim zdrowia psychicznego, jest pozbycie się niezdrowych myśli. Amerykański przemysłowiec i polityk Bernard Baruch powiedział kiedyś: dwie rzeczy są szkodliwe dla serca: wbieganie po schodach i wyżywanie się na innych. Ta prawda odnosi się nie tylko do serca, lecz do całego ciała. Jedną z metod podtrzymywania dobrego stanu zdrowia jest powtarzanie afirmacji, czyli pozytywnych zdań wyrażających samoakceptację. Słowa mają siłę dynamitu. Słowa, których często używamy, odzwierciedlają myśli głęboko zakorzenione w umyśle, a one oddziałują na każdy aspekt życia. Nieustanne powtarzanie pozytywnych słów, czyli afirmacji, pobudza do działania siły, które wywierają korzystny wpływ na zdrowie ciała. Pozytywne myślenie ma większą moc niż myślenie negatywne. Podobnie jak wiara jest silniejsza niż strach. Właściwie używane afirmacje poprawiają stan zdrowia, przedłużają życie, odmładzają ciało, wzmacniają poczucie szczęścia, prowadzą do sukcesu, a przede wszystkim pozwalają zachować spokój umysłu. Poniżej przedstawiamy trzy afirmacje, które zostały już wypróbowane przez innych. Pierwsza. Doskonałe zdrowie przepełnia całą moją istotę. Myślę zdrowo, żyję zdrowo, czuję się zdrowy. Druga. Jestem dzieckiem Boga. W Nim żyję, poruszam się i jestem. Jestem silny, pełen życia i radości. Królestwo Boże jest we mnie i jestem za to wdzięczny. Trzecia. Dzisiaj czuję się wspaniale. Czeka mnie szczęśliwy dzień.
Człowiek żyje w dwóch światach, wewnętrznym i zewnętrznym. Większość ludzi przedkłada jeden z nich nad drugi. Jedni niemal całkowicie zamykają się w świecie wewnętrznym, inni kierują myśli i zainteresowania ku sprawom świata zewnętrznego. Tymczasem, aby prowadzić szczęśliwe, uporządkowane życie, trzeba dobrze funkcjonować w obu rzeczywistościach. W życiu powinno się dążyć do równowagi. Szwajcarski filozof Karl Hild w książce Szczęście napisał: Drogi, którymi ludzie podążają do szczęścia, prowadzą zarówno przez świat, jak i przez osobiste doświadczenia ich dusz. Jest to po prostu inny sposób wyrażenia prawdy, że szczęście człowieka zależy od harmonijnego rozwoju dwóch rzeczywistości, wewnętrznej i zewnętrznej. Są osoby, którym wydaje się, że stworzyły wokół siebie świat niemal idealny. Mają mnóstwo zajęć, a brak problemów rzadko skłania je do sięgania do zasobów wewnętrznych. Z pozoru wiodą więc szczęśliwe życie. Mają wiele zainteresowań, uczestniczą w licznych zdarzeniach i otaczają się pokrewnymi duszami. Trzeba jednak pamiętać, że świat zewnętrzny to za mało. Prędzej czy później nadejdzie bowiem czas, w którym będą zdane wyłącznie na własne siły i zasoby wewnętrzne. Ludzie na ogół chcieliby wiedzieć, w jaki sposób wznieść się ponad poczucie krzywdy i urażoną dumę. Chcieliby doświadczyć samorealizacji i pełni rozwoju wewnętrznego potencjału. Świat zewnętrzny nie może zaoferować nic, co zrekompensowałoby niezaspokojone pragnienia duszy. Są też jednak ludzie, którzy stworzyli sobie wewnętrzny świat. Czują się w nim szczęśliwsi niż w świecie zewnętrznym. Czasami łatwiej wymyślić sobie przyjemność, harmonię i spełnienie, niż w zewnętrznym świecie stworzyć życie pełne sensu. Są ludzie, którym łatwiej jest kochać bliźnich, jeżeli nie muszą nawiązywać z nimi bliskich relacji. Czasami łatwiej też dokonywać wielkich czynów w świecie myśli, niż zdobyć się na wysiłek i doświadczyć rozczarowań, które nierozerwalnie łączą się z sukcesami w zewnętrznej rzeczywistości. Łatwiej uważać się za dziecko Boga, niż udowodnić, że rzeczywiście się nim jest. A przecież każdy ma wiele do zrobienia, a obowiązki wzywają nas do opuszczenia wewnętrznego schronienia.
Aby odnieść sukces w świecie zewnętrznym, trzeba wieść udane życie wewnętrzne. Chyba każdy chciałby mieć przyjaciół i prowadzić wygodne życie. Możemy posiadać to, czego pragniemy, jeżeli tylko za myślami pójdą czyny. Nie wystarczy chcieć, aby ludzie nas kochali. Trzeba też okazywać innym życzliwość, współczucie i troskę. Nie wystarczy też marzyć o odniesieniu sukcesu. Trzeba rozwijać umiejętności, zainteresowania oraz wytrwałość, która pozwala przebyć kolejne etapy na drodze do sukcesu. Bóg obdarzył człowieka transcendentną siłą. Od nas samych zależy, czy jej użyjemy. Powinniśmy łączyć elementy świata wewnętrznego ze światem zewnętrznym. Dążyć do integracji pierwiastka duchowego z fizycznym i jednoczyć uczucia, myśli i czyny w harmonijną całość. To, co pojawia się w świecie zewnętrznym, przyjaźnie, stanowiska, możliwości, szkoły, kariera, jest odzwierciedleniem tego, co dzieje się w świecie wewnętrznym. Niemal każdy człowiek sukcesu przyznałby, że zanim przystąpił do działania, obmyślał posunięcia w swojej świadomości. Drzwi do sukcesu otwierają się od wewnątrz. Zbieg sprzyjających okoliczności często jest wynikiem świadomego zjednoczenia z wewnętrznymi siłami istnienia. Wszystko to piękne, wszystko to chwytliwe, wszystko to przekonujące, wystarczy myśleć, potem wprowadzać myśl w czyn, wystarczy podążać ze swoimi pragnieniami, wystarczy patrzeć na życie pozytywnie, powtarzać afirmacje, a w ogóle z tymi afirmacjami to, to jestem w ogóle ciekawy waszego zdania na temat tych afirmacji. Jestem zdrowy, żyję zdrowo, więc będę zdrowy. Próbowałem to zastosować, jak bolał mnie ząb. Nie pomogło. Oczywiście żartuję. Tak, to samo, to samo myślenie o, o tym, że jestem dzieckiem Boga, wszystko mi się będzie udawało, Królestwo Boże we mnie jest. Taki, wiecie, hura optymizm, hura entuzjazm. Brakuje mi, brakuje mi w tym wszystkim bardzo fundamentalnych rzeczy. A mianowicie, gdzie jest tutaj miejsce dla łaski Bożej? To, o czym pisze Sir John Templeton, troszeczkę zakrawa mi na herezję, która była w pierwszych wiekach chrześcijańska, chrześcijaństwa, o której mówi papież Franciszek w takim dokumencie poświęconym powołaniu do świętości, a mianowicie pelagianizm, neopelagianizm. Błąd Pelagiusza polegał na tym, że jego zdaniem człowiek sam o własnych siłach, własnymi staraniami, własną, własną troską jest w stanie osiągnąć szczęście, jest w stanie osiągnąć zbawienie. Chrystus oczywiście jako wzór, któremu się przyglądamy, ale to nasz wysiłek, nasze starania są w stanie zapewnić nam szczęście i pomyślność. Wydaje mi się, że to jest bardzo podobne myślenie. Bardzo podobne myślenie. I nawet jeżeli zgodzimy się z tą tezą, że, że to życie wewnętrzne, zewnętrzne, że tu musi być harmonia i tak dalej, i tak dalej, oczywiście, że tak. Ale jeszcze raz powiedzmy, gdzie tu jest miejsce na łaskę Bożą? Gdzie tu jest miejsce na działanie Ducha Świętego? Gdzie tu jest miejsce na przyjęcie również krzyża? Tutaj Sir John Templeton, i mówię, wiele współczesnych ruchów, również takich charyzmatycznych, modlitewnych, promuje ten styl życia, jako, jako Pan Bóg będzie mi błogosławił w moim życiu, osiągnę szczęście, yy, prawda, no, nic mi się złego nie wydarzy, bo Pan Bóg czuwa nade mną. Oczywiście wszystkim życzę takiego dobrego, chciałoby się powiedzieć nawet sielskiego życia. Ja, ja nie jestem przeciwnikiem tego, żeby, żeby komuś się tutaj w życiu dobrze powodziło. Wręcz przeciwnie, wszystkim tego życzę. Ale nie można zapomnieć, że jest zły, że nieprzyjaciel nasz diabeł, że przeciwnik nasz diabeł, tak jak lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć. I muszę, muszę wzmacniać się łaską Bożą. Muszę współpracować z Bożą miłością. To Bóg mnie pierwszy umiłował. Tutaj bardzo ciekawa rzecz też padła, bardzo ciekawa myśl padła, że, że nie wystarczy myśleć, że jest się dzieckiem Bożym, trzeba to jeszcze udowodnić. Przepraszam, to, że jestem dzieckiem Bożym, nie zależy od tego, czy ja to udowodnię, czy tego nie udowodnię, bo to jest fakt, prawda? Jestem dzieckiem Bożym ze względu na to, że jestem, że jestem człowiekiem, jestem kochany przez Pana Boga. Moi drodzy, naprawdę można byłoby tutaj bardzo długo polemizować. Jestem bardzo zainteresowany tym, co wy myślicie na, na takie podejście do, do wiary, na takie podejście do, do religii, na takie podejście do życia. Ono, mówię, w takim świecie uniwersalnych praw życia może i wydaje się chwytliwe, ale kiedy konfrontujemy to z rzeczywistością, to chyba nie wytrzymuje próby czasu i, jak mówi stare polskie powiedzenie, bez Boga ani do proga. A ja was zapraszam, byście przekroczyli próg i z tego spotkania ze słowem na dobranoc przeszli na spotkanie modlitewne. Będziemy się modlili tak, jak modli się Kościół, modlitwą na zakończenie dnia. Oczywiście jeszcze raz proszę, napiszcie komentarze, swoje refleksje, swoje uwagi, swoją krytykę. A może ja jestem w błędzie? Może ja zbyt radykalnie podchodzę do niektórych spraw. Tak, ta książka jest dla nas takim dobrym materiałem, żeby pokazać pewne błędy pojawiające się również w nurtach chrześcijańskich, współczesnych nurtach chrześcijańskich, błędy, które właśnie idą w tym kierunku, czy to pelagianizmu, czy jeszcze innych starszych błędów czy herezji, których z szacunku dla, dla, dla różnych osób nie chcę tutaj wymieniać. Modlitwa na zakończenie dnia od razu po słowie na dobranoc. Z Panem Bogiem, pokój i dobro.